The best of eska.
Jako łysy mogę śmiało powiedzieć, że słucha mnie dzisiaj mój fryzjer.
Serio?
Tak.
Jak ma na imię?
A Kamilek?
Eee!
Słu- A Kamil, ale powiem ci, że to nie jest łatwa sztuka.
Dziwne imię, a Kamilek.
Ja mam trzy centymetry, trzy milimetry włosów i on to wszystko musi później ciąć, wiesz.
To ja następnym razem przyjdę z tobą, no i...
Ale akurat ty masz dobrą fryzurę, tobie też dałby radę. To jest wy, wy, wysokiej klasy fryzjer, no.
<laughs> Serio? Na Zakola pojedziemy.
Ale jest tylko trochę niewidomy.
Kamilku, to dla ciebie.
Ba, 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 ba. To Jankes jakby, co?
A właśnie.
A teraz uwaga, uwaga, ja mówię szok.
Szok!
Szok!
Pokażcie na swoich twarzach szok.
O, no.
Szok, no właśnie. Poznań trafił do brytyjskiego słownika i to jest ten szok.
Proszę,
Ale też i
O, proszę.
bo ja pokazuję szok.
sukces, no.
Bardzo dobrze, bardzo ładnie.
No, aczkolwiek z tym sukcesem taki trochę połowiczny sukces, bo co prawda trafił do słownika, ale Poznań w tamtejszym wydaniu znaczy coś zupełnie innego niż pomyśleliście. Bo o czym pomyśleliście?
To znaczy...
Niemożliwe.
O Poznaniu tak
Pomyśleliście o mieście, prawda?
No
pomyślałem.
No właśnie.
Poznań, no Poznań, wiadomo.
A w, uwaga, Cambridge Dictionary Poznań, znaczy w Cambridge Dictionary Poznań, słowo Poznań, nie oznacza miasta, a taniec kibiców!
Mhm. Mhm.
Woohoo!
Dziwne, ale taniec?
No, no ale czekaj, no jeśli, jeśli w trakcie stykają się głowami, no to, to wszystko w porządku, ja to kupuję, no.
Uwaga, będzie, albo w zasadzie ma być więcej Polaków wśród nas Polaków. To bardzo ważna rzecz.
Poczekaj, czekaj, więcej cukru w cukrze? Jak to możliwe?
Nie więcej Polaków nas Polaków. Normalna rzecz. Okazuje się, że Polaków wydaje się być za mało, a przynajmniej dla takiej partii, która się nazywa Konfederacja, to ta, co ma najmniej posłów. No i oni tam, jeden nawet konkretnie z reprezentantów, taki znany i lubiany i popularny, powiedział w, jakby... To jest dziwne, ja tego nie wymyśliłem, wiem, że to dziwnie brzmi, ale faktycznie on powiedział, że zadbają o to, ta partia Konfederacja, o to, żeby było więcej Polaków w Polsce.
No.
A konkretnie powiedział, że oni, znaczy jak rozumiem, że mówił w imieniu partii w ogóle, chcą, żeby, uwaga, Polacy stanowili dziewięćdziesiąt procent, ciekawe jak to wyliczyli, żeby Polacy stanowili dziewięćdziesiąt procent ludności naszego kraju.
Mhm. Hmm. Ciekawa jestem, jak oni to zrobią, no. Pewnie będą musieli zacząć rozdawać obywatelstwa.
Trzymajcie się mocno czegoś, co możecie się trzymać, bo to naprawdę będzie szokująca i ciekawa informacja.
Trzymam się głoś, głośnika.
Okazuje się bowiem, że ostatnio o nim głośno i bardzo, że tak powiem, głośno nawet negatywnie trochę w internecie.
Mhm.
Mowa o Jarosławie Jakimowiczu, znanym i lubianym z Młodych Wilków, nowym prowadzącym w T V P.
O! Mm. Pytanie na śniadanie.
Czyli on tak, bo teraz Jarek rzeczywiście y, bardzo polub idzie.
Tak. Idzie, ma, jest na fali, tak, trzeba przyznać.
Jest, y, to, a to po tym, jak spotkał niedawno
Okazuje...
Antoniego.
Antoniego Macierewicza w telewizji.
Tak.
No dobrze, okej.
I chodzi o to, że Jarosław przyznał się, że najprawdopodobniej napisze książkę o sobie.
Aha.
Co więcej, najprawdopodobniej również chodzą ploty, że na
Gratulujemy.
Mhm.
podstawie tej książki powstanie film o Jarosławie Jakimowiczu.
Wow.
To teraz pytanie, kto powinien zostać reżyserem, no?
No wiesz co, złośliwi mówią, że reżyserem zostanie Antoni Macierewicz.
Uwaga! Zamierzacie w święta zobaczyć ciekawe rzeczy w telewizji?
Zamierzamy.
No pewnie, że ka- jak to każdy Polak siądzie, będzie oglądał.
No to Telewizja Polska ma dla was, panowie, coś super.
Jak to?
Dawaj.
Mianowicie w Boże Narodzenie będzie można zobaczyć benefis Zenka Martyniuka.
No jaki kanał, taki Kevin.
Słuchajcie, fajna historia życiowa.
Mhm. Amen.
Za którą razem prawko zdaliście, tak przy okazji?
Ale teorię czy praktykę?
<laughs> Nie, te, dobrze, że ten palec pokazałeś, Rudy.
Nie no, ja jedynka, ty?
Ja teorię za pierwszym, praktykę za piątym.
<laughs> A ja za, za tym i za tym, za to i za to i za pierwszym razem.
Ja na raz po prostu.
Dziesiąty.
Słuchajcie, dobrze, bo jest rekordzista. Rekordzistą już jest, ale łatwo się nie podda. Przed jednym z mieszkańców Piotrkowa Trybunalskiego, proszę o klaski. Brawo, brawo, brawo.
Brawo!
Naprawdę ciężkie zadanie. To rekordzista kraju, ale zapału mu nie można zabrać. Mężczyznę czeka sto sześćdziesiąt, uważajcie, sto sześćdziesiąta trzecia próba zdania egzaminu
Mhm. O.
Wow.
teoretycznego na prawo jazdy.
Lepszy ode mnie.
Serio, serio, sto sześćdziesiąt dwa razy tak oblał, a nadal się yy, nie poddaje, nie ma dość.
sto sześćdziesiąt dwa lata.
Mówi się, że w końcu mu się uda.
Pewnie, że mu się uda.
<laughs>
No, jak zlikwidują egzamin teoretyczny. <laughs> Bywają bardzo troskliwi mężowie.
Bywają, to prawda.
Mhm, taki jeden troskliwy mąż powiadomił policję, że żona kierowała pijana.
Mhm.
Jak to?
Jak to jeju?
No po prostu, no, żona przyjechała pijana samochodem, on zadzwonił na policję, policja przyjechała, sprawdziła, pani miała dwa promile alkoholu w organizmie, zatrzymali panią. Obecnie w tym momencie ma zatrzymane prawo jazdy i grozi jej dwa lata pozbawienia wolności za jazdę pod wpływem alkoholu.
Pomyślałem sobie o ich walentynkach, no.
No w tym roku chyba nie wyjdą.
Słuchajcie, działo się w weekend. U was też?
Mhm. No, to zależy jak na to patrzeć.
Ja byłam bez dzieci, więc się działo podwójnie.
Serio? Naprawdę? No dobrze, okej. Słuchajcie, w Zielonej Górze też się działo.
Mhm.
Odbyły się Mistrzostwa Polski w szyciu.
O matko, w szyciu jak...
W szyciu, w szyciu chirurgicznym.
Aha.
Znowu w szyciu mi nie wyszło.
<laughs> Oby nie!
Dokładnie, niektórzy tak, niektórzy tak mieli.
Mhm.
Słuchajcie, odbyły się Mistrzostwa Polski rzeczywiście w szyciu chirurgicznym. I teraz pytanie, no właśnie, gdzie odbyły się te mistrzostwa?
Gdzie oni szyli?
No tam, gdzie najwięcej jest pacjentów.
Gdzie? Gdzie?
No na sorze, no, w kolejce.
My na momencik przeskakujemy do Grecji, fajne, ciepłe yy, miejsca, aczkolwiek ostatnio dotknięte yy, niestety bardzo dużymi powodziami. No i wyobraźcie sobie, że tam jest taki program, który się nazywa Dzień Dobry Grecjo.
Dzień dobry, Grecjo, witajcie, welcome.
Uj, uj, uj.
No właśnie, Kalimera. E, podczas tego programu telewizyjnego było łączenie na żywo z reporterem, który był w jednym bardzo mieście, właśnie w którym, który był dotknięty skutkami powodzi.
Halo?
Starał się przeprowadzić relację. Wiecie, jak to wygląda, no? Jest
Mhm.
No nie jest lekko, tory, tory czasami są złe.
reporter, jest kamera, on w kaloszach i w ogóle, a za nim, za nim świnia, która go zaatakowała.
No i co to?
I cały czas go podgryzała podczas tego, jak on cały czas chodził i próbował powiedzieć, że tutaj wcale nie jest tak okej i wcale nie jest tak fajnie.
To było przełomowe wydarzenie dla tego dziennikarza. Podobno jest już wegetarianinem.
Przejdźmy do wielkich odkryć, uwaga, bo one faktycznie się zdarzają już nie tylko technologiczne, ale również można powiedzieć takie, że geologiczne. Bo w Norwegii e, naukowcy tam przebadowywali teren, ziemię, kopali i tak dalej i dokopali się na terenie Norwegii, to jest jakaś nazwa nawet miasta, gdzieś
Przepraszam
A, to ja
znaleziono...
bardzo, jaka miejscowość?
wiem gdzie.
No.
To jest obok tej
Dziękuję.
Po, Po, po bardzo znane i popularne norweskie miasto.
Glwnenen.
No i tam, pod tym miastem, w małej wsi, słuchajcie, odkryto kawałek yy, pod gruntem jakby, ze cztery metry.
Mhm.
Wielki statek, ogromny statek wikingów, który mieścił podobno trzysta osób.
Taki prawdziwy, prawdziwy?
No.
I co, będą odkopywać?
Nie! Sprawdzać bilety!
Ach, ta technologia, ach, ta technologia. Yy, powiem wam, że mm, ja jestem w szoku. Codziennie odkrywamy nowe rzeczy, które są coraz bardziej zaawansowane technologicznie i trafiłem na ofertę elektronicznego, nowoczesnego, super smart, inteligentnego łóżka.
Mhm.
Pojawiło się takie w
A co to znaczy?
Super łóżko.
ofercie. Super łóżko, które e, można sterować za pomocą aplikacji.
Okej.
Ono tam ma różne rzeczy, tam podświetlanie można włączyć, wyłączyć i
Aha.
Mhm.
co najważniejsze, e, można zmieniać układ tego łóżka za pomocą właśnie na przykład telefonu w aplikacji klikamy, że ktoś chce siedzieć, to klika i się siedzi, można się zginać, można, no nie wiem, wszystko w zasadzie
Aha.
Wszystko można.
można ustalić. Najciekawsze jest to, że faktycznie można to zrobić z dowolnego miejsca na ziemi, bo za pomocą aplikacji i sterować swoim łóżkiem.
Super łóżko i wszystko super, ale po co mi takie super sterowalne łóżko zdalne, jak mnie w nim nie ma?
Hmm.